YouTube kręci się wokół dram, toksycznych związków, a Andrzej robi recenzję zupek chińskich na YouTubie. Witam w najbardziej rzetelnym kanale na YouTubie. Po pierwsze ostrzegam, jestem dość przeziębiona, mam zatkany nos. Zatkany, ale katar gdzieś tam jeszcze jest, jak coś czuję to. No to wiecie. Ostrzegam, że dziwnie brzmi. Jakbym była po takiej dobrej, zajebistej imprezie. A dawno mi nie było i stwierdziłam, że w sumie fajnym... Dawno mi nie było. Nieprawda, nie było mnie tylko miesiąc. I stwierdziłam, że jednym z takich lepszych pomysłów, żeby rozkręcić na nowo moje YouTube, będzie recenzja zupki chińskiej. Tak. Kupiłam kilka. Dosłownie kilka, bo stwierdziłam, że to będzie świetny pomysł zrobienia recenzji jednej zupki chińskiej, bo czemu by nie? I mam od zwykłej pomidorowej po złoty wifon klasyk i mam jeszcze jakiś ekstra chicken curry flavor. Było po dwa złote, więc stwierdziłam, że wezmę. <laughs> Bo jak wszystkie zliczyłam, to wyszło mi bodajże dwanaście złotych. czternaście. Jeszcze Monstera kupiłam. Gdzie jest mój jebany Monster? To jest Monster. Monster jest dobry. Ma dobry smak. O smaku dobrego smaku. Kupujcie Monsterki. Błagam, potrzebuję pieniędzy. Monster, sponsorujcie mnie, błagam. Mmm, dobry smak. W sumie ktoś mi kiedyś powiedział, tak się pytam zawsze na Instagramie, w ogóle polecam mojego Instagrama, jest zajebistą grupkę. A może nagraj recenzję zupki chińskiej, tak jak to kiedyś było na kanale, zostało usunięte, bo to nie było ani śmieszne, ani żenujące. Nie, to było właśnie żenujące, więc stwierdziłam, że to usunę i nagram na nowo. Bo czemu nie? To kurwa biednemu zabroni. No to wzięłam, spakowałam się, poszłam do jakiegokolwiek pierwszego lepszego sklepu, kupiłam zupki chińskie i wróciłam. Jeszcze mam, w sumie było jeszcze do wyboru jakieś koreańskie, ale stwierdziłam, że nie chcę sobie wypalić mordy jeszcze. Mimo że jest szpetna, wolę sobie jeszcze trochę zatrzymać. Jak to się robi w takim... Bo chuja to światło włączyłam. Wrzuć kluski do czterystu mililitrów wrzącej wody i gotuj przez trzy minuty. Pojebało was? Dodaj zawartość saszetki, dobrze wymieszaj i gotuj jeszcze przez jedną minutę. Zdejmij z ognia i przelej zawartość do miski, zupa jest gotowa do spożycia. Zrobimy moją wersję, chyba że na tamtej też tak piszę. Aha, to jest inne. Nie chce mi się tego przez trzy minuty gotować. Pierdolę to. O, było cały czas widać kawałek szafki. Zajebiście, Andrzej, jak spierdolić w połowę filmu. <clears throat> Do zakupu Monstera macie link w opisie. Zrobimy taką trochę bardziej pojebaną wersję i serio będę to gotować przez kilka minut.
Ta miseczka chyba jest od mleka, ale mam to kompletnie w dupie. Mam w ogóle jakieś miski, żeby nie musieć myć? Mam, dobra. Wrzuć kluski do czterystu mililitrów wrzącej wody i gotuj przez trzy minuty. Nie chce mi się. Nastawię zwykle czajnik, jakby co umrzemy. Ale poświęcę się dla YouTube'a, więc mam prawo. Zawsze wstawiam za dużo tej wody. To jest wersja premium. O, rzecz. Dlatego by to trzy złote kosztowało, a nie złote dziewięćdziesiąt. E, ogólnie to jest tutorial. Ja pierdolę, zapomniałam, że to jest tutorial. E, nastawiłam czajnik z wodą, dużo wody i wstawiłam to na gaz. Jeżeli nie mieszkacie w domu, a mieszkacie pod mostem, ewentualnie ognisko myślę, że może starczyć. Jeżeli nie macie czystej wody, to myślę, że ta z Wisły, no tak średnio się nada, ale jeżeli jesteście bardzo zdesperowani, to myślę, że będzie akurat. Jeżeli w tym momencie y, gotuje Wam się y, woda na zupkę chińską, możecie... Nie, nie powiem zasubskrybować mojego kanału, nie? Nie tym razem, nice try YouTube, nice try. Ym, możecie sobie posiedzieć, sprawdzić sobie fejsika. Nie wiem, co tam robią normalnie ludzie. Ja bym prawdopodobnie położyła się i udawała fokę w tym momencie. Y, zrobić sobie tosty, jeżeli jesteście bardzo głodni, w międzyczasie można sobie tosty zrobić. Czemu te włosy mi odpierdalają manianę? A! Trzeba się opierdolić w końcu na łyso. Ale mnie to kusi, masakra. Ja bym chciała być łysa. Ja miałam taki problem, jak teraz mam. Kupujcie Monster. Ej, a to są takie pałeczki dla grubych Azjatów, nie? Ej, jak być rasistką w pięciominutowym filmiku, by Andrzej. Wrzuć kluski do czterystu mililitrów wrzącej wody i gotuj przez trzy minuty. Pomińmy to, wrzucimy kluski, teraz zalejemy wodą, bo nie chce mi się czekać trzy minuty jeszcze, żeby się zagotowało. O, zrobię to na waszym widoku, żeby było widać. Wrząca woda. Naprawdę wrząca. A, kurwa, wrząca. Akurat wybrałam ten ramen, bo ja lubię Koreę, a to jest koreańska zupa narodowa, ramen. Oni to jedzą czytając mangi, więc stwierdziłam, że to będzie świetna opcja na dzisiejszy poranek, jako śniadanko, wiecie. I spokojnie, Korea zjeby, to był żart. Ale kombo, nie? Wietnamska firma produkuje zupkę chińską, która jest wzorowana na oryginalnej zupce z Japonii. Zupie z Japonii, nazywając to ramenem soy sauce, a jakaś pseudo-youtuberka, kurwa, osoba, która nagrywa filmiki na YouTube'a w Polsce, żartuje, że jest to zupa z Korei. <laughs> Ale kombo.
Ej, ale bajer! Nie, myślałam, że więcej będzie tych saszetek, bo kiedyś dawali więcej. Jeżeli umrę od tego, że nie zagotowałam tego makaronu, to jest to poświęcenie, na które dam się poświęcić. Prawdziwy człowiek powinien raz w życiu poświęcić się dla swojego YouTube'a. I tak wsadzoną, tak wsadzony makaron do wrzątku, który jest serio wrzątkiem, musicie chwilę poczekać, żeby makaron się rozkurwa puścił. I, i teraz co? Dodaj zawartość saszetki, dobrze, mieszaj go to jeszcze przez kurwa jedną minutę, ja pierdolę, cały misterny plan w pizdu. Nie, zrobimy to wersja polska. Typu, jestem biednym studentem, ledwo mnie stać na wrzątek. Nie, nie jestem studentem i nie stać mnie na wrzątek, który podpierdoliłam. I tak macie gotować przez jedną minutę, czyli będziemy jeszcze jedną minutę ze sobą gadać. Co wy na to? Ja wiem o tym, że wy po prostu przyjście tutaj, żeby zobaczyć recenzję zupki chińskiej, ale... I możecie sobie, ała kurwa, posadzać tą wodę, znaczy ten makaron do wody, żeby tak fajnie się rozpuściło. Takie rozpuśnięte było. Ale ja mam ochotę teraz na Chińczyka jakiegoś, nie? Sejman kiewa. Mm. Albo na nie, na te, na te pierożki. O, o tak! Ale sobie pierożki. Nie, ja mam ramen, pierdolę, to ja mam ramen. Jeżeli ja coś z tego zmontuję, to to będzie cud. Jeżeli nie chcecie poczekać jeszcze tej jednej minuty, aż się wszystko rozpuści i wszystkie enzymy wejdą w ten makaron i dostaniecie większego raka od tej zupki, niż byście normalnie dostali, to możecie jeszcze wypić sobie monsterka. Tak, tak dla... Ja pierdolę, ten mem z monsterem już jest martwy do jakichś trzech miesięcy, a ja nadal go wałkuję na moim kanale. Nie wiem, czas wymyślić jakiś mem z Blackiem czy Tigerkiem. W sumie Tiger jest tańszy, więc w sumie z Tigerkiem też można. Już pogadaliśmy przez jedną minutę. Zupka już jest gotowa. I teraz basen zupa. Otwieramy. Nasza zupka już jest gotowa. To jest normalnie nówka sztuka, można ją otwierać. Otwieramy. O, otworzyłam. Mm, bardzo ładnie. Pachnie jak, y, jak ramen. I to bierzemy i musimy wrzucić do wody z makaronem, którą jeszcze nie jest zupką chińską. W ogóle kto kiedyś nazwał zupki chińskie zupkami chińskimi? Jak one są zupkami z torebki, zupkami ekspresowymi. Na przykład taką zupkę chińską, ale pomidorową. No kurwa, no przecież to się nie trzyma kupy. Ja rozumiem, że jak ktoś nazwał taki ramen zupką chińską, bo może ktoś się nie zna, że nie wie, że ramen to jest z Japonii. No ale dobra, no takie zbulwersowanie się w tym momencie, bo zupka chińska, ale polska pomidorowa. No ja pierdolę, przecież to jest zupka ekspresowa. Sama nazywam to zupką chińską. Dobra, wrzucamy to tu. Zdejmij z ognia i przelej zawartość do miski. Zupa jest gotowa do spożycia. Czyli nasza zupa, którą w ogóle pominęliśmy wszystkie te punkty, Is ready for the eat, Englishman. Musicie ją tro-, trochę pomieszać jeszcze, żeby tak ten y, śmierdziel się trochę rozpłynął. Znaczy ten, y, do, tę przyprawę do zupki, do ramenu, żeby się tak, pseudo ramenu, żeby się tak ładnie rozpuściły. I wiecie, wasza zupka is ready i można teraz tak naprawdę wpierdalać, ale ta zupka jest teraz tak gorąca, że się tego nie da. Niestety nie stać mnie na pałeczki, to mamy taką wersję od grilla. Nie, nie będę tu łyżki mieć, bo jak, jak wszyscy zobaczą, że jak ja wpierdalam tymi pałeczkami, to będzie takie: Andrzej, Boże, kto cię kurwa z domu wypuścił? Nikt mnie nie wypuszcza z domu. Boże święty, już od dziesięciu lat z domu nie wychodzę. Teraz będzie test smaku zupki chińskiej. Pachnie jak ramen i jest kurwa gorące. O kurwa, to jest gorące, to jest niedobry pomysł. O, jestem geniuszem, o. To jest zupka chińska, którą będziemy jeść, która jest kurwa gorąca, ja pierdolę. Tu mamy sałatę jakąś i takie kuleczki. Mam nadzieję, że to nie są jakieś owady, więc wiem. Ej, to smakuje jak uboga wersja ramenu, ale to jest zajebiste. Jeżeli macie w tym momencie trzy złote w portfelu i jesteście w chuj głodni, nie wydawajcie tego na żadne fast foody. Kupcie sobie zupkę ramen z Vifona, naprawdę to jest dobre. <laughs> Trochę twardawy jest ten makaron, bo nie gotowałam go tak jak powinnam, ale spoko. Jeżeli na przykład, y, można na przykład w czajniku gotować taką zupkę, też fajny pomysł. I mamy gotową zupkę chińską, którą jeżeli na przykład, nie wiem, uczysz się na sesję, czy jesteś akurat przed maturą, można popijać. Monster... Andrzej, przestań! Można popijać jakimkolwiek energetykiem, jakim w tym momencie macie. Najtańszy jest bodajże ten ze stokrotki. Koniec, it's time to stop i chyba wszystko jak na razie na ten miesiąc. Na... Nie no, postaram się chociaż raz na miesiąc to nagrywać, bo już nie będę gadać, że postaram się, będzie na pewno. No to zapraszam na moją grupkę, która jest zajebistą, fajną grupką. Pierdolimy sobie o wszystkim, czym chcemy. Często was zapytania, ale wasza aktywność jest minimalna. Ja widziałam, że ta grupka um-, umrze, mimo że jest siedemset osób. No i zapraszam jeszcze na mojego Instagrama. Jest ładny, często z wami sobie pogadam, pośmieszkuję, pożartuję, powyzywam ludzi, ponagrywam swoje żenujące sytuacje z życia codziennego, także polecam do obserwowania. Mam też ładne zdjęcia mnie w zakolanówkach. Wiecie, stópeczki takie tam, nie? To cześć wszystkim. Do następnego roku albo do następnego życia. Hm.